Witam Was w kolejnym odcinku. Jest to odcinek rocznicowy. Jest to drugie podejście nagrania tego odcinka, bo jeszcze zbierałem te renifery, ale niestety coś mi się zacięło i nie wyłączyłem głosu podczas jednej sceny, czego bym na YouTube nie puścił. No i po prostu muszę to nowo nagrać, ale dużo nie straciliście, tak z dwie minuty filmu. Yy, bardzo chciałbym Wam podziękować za ten rok. Yy, ja, ja nie wiem, ile mam subskrypcji przez ten rok uzbierałem. Myślałem, że do lata uzbieram pięćdziesiąt subskrypcji, ale uzbieraliśmy tera-, do teraz niecałe czterdzieści, a więc i tak jest dobrze, bo myślałem, że będę miał, tak nie wiem, tak do końca jak będę grał, będę miał dziesięć subskrypcji. Nie będę jakoś dużo tego robił, ale jednak zostałem tutaj na dłużej. Mam prawie czterdzieści subskrypcji i oby tak dalej, żeby były coraz, coraz więcej, coraz więcej osób by mnie oglądało, byśmy mieli większe community i to, na, po co pewnie przyszliście na ten odcinek, Moja twarz. Macie ją na... Co się stało? Macie ją na Instagramie, podam wam w opisie Instagrama, jak chcecie to wejdźcie i dajcie followa. Jeszcze TikToka, a tam na TikToku to twarzy nie ma, tylko nagrywam same takie filmiki z Lego. Co tu się stanęło? Find Reindeer. No zebrałem już, powiedz coś. Co tu się stało, jeżeli mogę wiedzieć? Chyba coś się zacięło. Nie chyba, na pewno. Nie wiem, czy to już wspominałem, ale będzie co chwilę tak jak teraz. Co chwilę będę włączał głos, bo jestem lekko chory. Po prostu wycinam moje kasłanie. To jest w ogóle bardzo wolne, co wczoraj nie dodali. Gdzie ono jest? To dodali jeszcze. A szukam tego drugiego. Gdzie to jest? Tu. Oby ten body... Gdzie on jest? Coś się ewidentnie zacięło. A co takiego daje? A to takie coś czerwone. Ale... Mm, wróciłem do tego Santy. No, znalazłem, no i co teraz? Dobra, nieważne. A chciałem odblokować to auto na odcinku.
W ogóle szkoda, bo w tym roku mapa nie jest taka jakby w oku tego jeziora, tylko jezioro jest sobie tam gdzieś z boku i to jest problem, bo to jezioro zostało pominięte i nie ma lodów. Nie ma lodu na te święta. Zawsze było na początku zimy, nawet nie w evencie świątecznym, tylko w zimowym, pierwszym zimowym na początku grudnia, a teraz nie ma. Nawet tutaj zobaczcie sobie, jest zwykłe. Czym jest problem? Mm. Co możemy sobie porobić w tym czasie? Mm, to, co już chciałem powiedzieć, to wam powiedziałem w sumie. Odcinek nagrywam dzień wcześniej, jakbyś chciał wiedzieć. Yy, tutaj ta budka jest. Dalej. Yy, no i o, bardzo dziękuję wam za ten rok. Jak piszcie, co chcielibyście, abym nagrywał. Yy, dalej. Kolejna budka. Nie, one są od Mikołaja, chyba jutro będzie jakiś quest czy coś. Nie wiem, co powiedzieć. Po prostu minął już ten rok szybko. Dosłownie, zobaczcie sobie moje pierwsze filmy jeszcze bez głosu, bo miałem wasz strasznie, bardzo, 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 bardzo zepsuty, zepsuty mikrofon miałem. Ja tak, nie wiem w sumie, coś tam miałem z mikrofonem, dlatego nie nagrywałem. Chciałem nagrywać, ale coś mi się zepsuło. A jak w końcu naprawiłem, to były filmy z głosem. Tak samo wiele znajomych podsuwało mi jakiś special pokazać twarz. Nie w każdej chwili mogłem pokazać twarz, tylko ja nie mam kamerki. No ja mam, ale tą taką słabą. Nawet kiedyś chyba na live był taki jeden live trzyminutowy, żeby sprawdzić, jak wszystko działa na live. To był, to widział. Yy... No i co by tu wam jeszcze powiedzieć? To chyba będzie najbardziej, yy, najwięcej razy powiedziane słowo. Co by tu wam więcej powiedzieć? Yy... Po prostu... Ile mam, jaki stan subskrypcji? Było chyba trzydzieści dziewięć. No, jeszcze jedną subskrypcję i nie wiem, wstawiam pięć filmów w ciągu dwóch dni. Jak będziecie chcieli, to będzie taki spe-, special mój. Żadne pokazywanie twarzy, ale nic, po prostu filmy, bo ja trochę mi się nie chciało nagrywać tych filmów, a właśnie też mam historię o ekipa M C, to zaraz. Nie chciało się nagrywać przez lato, miałem nagrywać więcej, a się okazało, że jeszcze mniej nagrywałem. No i dobra, teraz o ekipę M C. Yy, Głupi Aterno, o, kolejny. Głupi Aternos, skończyło się miejsce gigabajtów danych, nie zdążyłem przejść gry, bo się bawiłem w budowanie farm i wywaliło maksymalną ilość gigabajtów, no i serwer spadł z rowerka i mam pomysł, żeby zrobić kolejną edycję. Mm. Tu mam kolejnego easter egga dla was w tym czymś, w, nie w tym czymś, w odcinku i w tym czymś jako, że w Factory.
Zobaczcie, co to jest za auto jakieś. Jeżeli ktoś mi może powiedzieć, co to jest za auto. I nie ma też mechanika, zniknął mechanik. Albo to on zniknął, przebrał się za Mikołaja i tam siedzi. Yy, nie nagrywałem odcinku z, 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 z nowego dealership. A, nagrywałem. Lak mózgu. To był ten odcinek, co nie, co nie wiedziałem, co mam mówić przez cały film. Yy, przejdźmy się po świątecznej krainie, bo niedługo święta, za cztery dni. Chciałbym nagrać jakiś odcinek do tego czasu, ale nie wiem, czy mi się uda. Dlatego od razu mówię, życzę wam wesołych świąt, bo nie wiem, czy będzie jeszcze jeden odcinek. Mam tutaj tą świąteczną krainę i no ta choinka. Candy Shop in coś tam za ileś dni. Za trzy dni. Ja bym chciał zobaczyć, co to jest. Bardzo chciałbym zobaczyć. Zobaczmy teraz, idźmy do Mikołaja, zobaczymy, coś się zmieniło. No, jak mogłoby się zmienić, no ciekawe. O. <clears throat> Zapraszam na Discorda mojego. Co się dzieje? Zabawki, to co rok temu zbieraliśmy. Składaj, a dobra. Mm, co ja mówiłem? Na Discorda zapraszam. Mm. Mm, tak, mam jeszcze kilka gier do nagrania, ale jeszcze nie mówię, bo no, nie wiem, czy to będzie, a nie wiem, czy w końcu to nagram, a nie chcę sobie tak mówić, że o, nagram, a potem w końcu nie nagrywam. Trzy kółka. Polecam wam te auto za Robux. Yy, nie polecam tego, bo jest bardzo drogie ono było, a na wielu wyścigach, bardzo wielu wyścigach ono się po prostu ślizga. A na tym ta, bardzo, bardzo, tak bardzo, bardzo, bardzo. O, kto to? Czy to... Nie, a już myślałem. Wrum. Tu mam taką technikę. Przytrzymujecie, tutaj puszczacie. I tutaj się rozpędzicie tutaj, bo w zakręt nie wjedziecie, wypadniecie spoza toru. Tutaj też puszczacie. Tu przyspieszacie, skaczecie i puszczacie. Znowu przyspieszacie, puszczacie i teraz sobie skręcacie. Znowu przyspieszamy.
Cały czas przyspieszam. Zwalniam, przyspieszam. I teraz cały czas przyspieszam, bo to jest linia prosta. Lekko skręcamy. I kolejne okrążenia. No i właśnie o to, o to, o czym wam mówiłem. Musiałem szybko hamować, a mogłem wypaść spoza toru. Gdy jest to wyścig na więcej niż jedną osobę, to może być bardzo yy, zły ruch, jak wypadniecie spoza toru. I to, to, o czym wam już mówiłem. Przyspieszamy dopiero gdzieś tutaj. Yy, puszczamy, przyspieszamy, skręcamy. Jedynym, jeszcze raz coś powiem, nie wiem, czy pamiętacie po pierwszym odcinku z głosem, ja kieruję strzałkami w Robloxie. Nadal mi to zostało, to jest bardzo wiele osób mówi, że to jest dziwne, bo łatwiej jest yy, tymi wsad, ale właśnie ja w Minecrafta dobrze mi się gra tym górnym, ale w Robloxie już nie. W Minecrafcie nie mam innego wyboru. Ale no, chodzi o to, że jak na przykład w Robloxie kiedyś grałem jakieś minecraftowe gry, te były takie podróbki Minecrafta, to lepiej się grał strzałkami. Mm, nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć. Yy, co byście chcieli, abym nagrał właśnie, bo jest bardzo dużo eventów. Jeszcze na koniec odcinka wyjdę z gry i wam pokażę to nawet. Yy, co by tu jeszcze? Foxy od jakiegoś czasu już nie wypuścił nowego sezonu. To jest denerwujące. Ja tyle zdobyłem tych pucharków, ale to po prostu się nie opłaca, bo nie wbija się sezon. Wejdźmy w sklep. Yy, nie ma nic nowego, kurczę. Drogoni Hania R bym chciał... Haja. Chciałem sobie kupić, ale ja już to tak nie tryharduję zbytnio. No i ile by mi to zajęło? No, z osiemnaście dni, no to w sumie mogę, ale niezbyt mi się chce. Yy, podjedźmy jeszcze tylko na szybko do mojego salonu. Ładnie wygląda w ozdobach świątecznych, to wam od razu mówię. I nad domami niektórymi są numerki jakieś. To też jest ważne. Ma być dowożenie prezentów jak w tamtym roku. Tutaj kolejne. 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 Yy, zakończmy sobie mój salon na odcinku. Yy, ukończyłem.
On jest nieładny, jakiś lepszy to. Teraz wychodzimy z gry. I tu jest wiele gier, które moglibyśmy zagrać. Pet Simulator, Adopt Me, Praca w pizzerii, Jailbreak, Island. Mechanik taki to trochę nudne. Chris, Revolution X, My Restaurant, Tropicares już skończyłem. Event, Fly Race, Dokumenty nie, Speedrun, co by tu jeszcze można na odcinek. No nie wiem, co byście chcieli, to napiszcie. Jakieś losowe gry możecie nawet. Albo możemy pograć w coś sprzed roku. Te, te gry, którymi zaczynam, na przykład Millionaire, Ty, Millionaire Empire Tycoon, tego typu gry możemy zagrać. Yy, no wiele jest takich gier, które grali, graliśmy na początku. A tym już bym kończył odcinek. Jeszcze tak wejdziemy sobie. Na ostatnią scenę wejdziemy tutaj. Siemanko i do następnego odcinka. Dziękuję za wspólnie spędzony rok.